Przestań robić takie zamieszanie. Orkowie nas zauważą.
Jakie masz zadanie?
Szukam sposobu na pozbycie się strażników z obozu, żebyśmy mogli pomóc niewolnikom. Niestety orkowie podniosą alarm, jeśli tylko zauważą cokolwiek podejrzanego. Nie możemy stawić im czoła w otwartej walce. Jest ich zbyt wielu.
Zbyt wielu orków w obozie niewolników. Możemy temu zaradzić.
A niby jak, panie wszystkowiedzący? Jeśli wszyscy strażnicy się zbiegną, już po nas. Musimy zlikwidować jednego po drugim.
Wymyślę coś, żeby odwrócić uwagę strażników z obozu niewolników.
Ha, ci orkowie wolą ruszać toporami niż własnymi mózgownicami, ale nie są zupełnie bezmyślni.
Patrz i ucz się.
To będzie niezłe widowisko.
Jesteś niebezpiecznie blisko miasta.
Gdybyśmy mogli, wzięlibyśmy je szturmem. Niestety orkowie mają nad nami przewagę liczebną. Prawdopodobnie nie zdołalibyśmy dotrzeć nawet do kompleksu świątynnego. Mamy swojego szpiega wśród najemników, ale nie udało mu się osiągnąć zbyt wiele.
Jaki macie problem ze swoim szpiegiem wśród najemników?
Zadaliśmy obrońcom miasta poważne straty. Orkowie się tym nie przejęli, ale najemnicy stali się o wiele ostrożniejsi. Zakładam więc, że nasz człowiek nie chce zwracać na siebie uwagi.
Co się stało?
Umiesz polować?
Jestem orkiem. Oczywiście, że umiem polować.
No, nie wiem.
Udowodnię ci to, gnojku.
Dobrze. Widziałem kilka dużych gadów przy drodze na południe.
Zajmę się nimi. Patrz i ucz się, Mora.
Nie widzisz, że jestem zajęty?
Potrzebuję pomocy w walce z olbrzymim jaszczurem.
<laughs> Słabeusz, gdzie ta bestia?
Widziałem ją kawałek stąd, przy drodze na południe.
Z drogi. Zobacz, jak sobie radzi prawdziwy mistrz.
Szef cię szuka.
Czego chce tym razem?
Nie mam pojęcia. Sam spytaj.
A gdzie jest?
Czeka na ciebie kawałek stąd, przy drodze na południe.
Dobra, idę. Czego chcesz, Mora?
Uciekł wam jeden z niewolników.
Co? Gdzie?
Widziałem go kawałek stąd, przy drodze na południe.
Zaraz się tym zajmę.
Wszystko w tej Robi się coraz
Zajmij się czymś, Mora.
Spadaj. Nie chcemy tu awantur, jasne? Zajmij się czymś, Mora.
Zostaw mnie. Nie chcemy tu awantur. Jasne?
Nie jesteś dla mnie żadnym przeciwnikiem. Zatrzymaj się, Mora.
Gin! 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 Urwę ci łeb! Gin! Zaraz upuszczę ci krwi!
Ta walka długo nie potrwa.
Gin! Hehe, ale mu dokopałem.
Zaraz upuszczę ci krwi!
Jak śmie...
Nadal rządzę.
Strażnicy z obozu to już przeszłość.
Świetnie, więc chwila ataku na miasto jest już bliska. Tak trzymać, kolego. Na pewno przyda ci się trochę złota, co?
Kto jest waszym szpiegiem w Monterze?
Ujawni ci swoją tożsamość, kiedy usłyszy nasze hasło. A brzmi ono: niech żyje Okara.
Doprawdy?
Nie pytaj, to nie był mój pomysł.
Rozumiem. Powiedz mi coś więcej o Okarze.
Okara to baza buntowników. Znajduje się na północ od Montery. Powinieneś tam wpaść. Przydadzą nam się tacy jak ty.
Stać! Ktoś morduje naszych ludzi! Wiesz coś o tym?
Nie.
Mamy cię na oku.
Niech żyje Okara.
Tak, jasne. I twój mały pieseczek. Na pewno masz coś lepszego do roboty.
Żartujesz sobie? Jasne, czemu nie?
Jeśli on będzie tak cały czas, to nigdy do niczego nie dojdziemy.
Pewnego dnia to wszystko się skończy. Lepiej się nie wtrącać.
Ciebie to nie obchodzi.
Tylko tego nam trzeba.
Gdyby to było takie łatwe.
Pomyśl o tym.
Ciebie to nie obchodzi. Hmm, może lepiej nie zwalaj tego na innych.
Niech żyje Okara.
Draniu, gdzieżeś to usłyszał?
Dobrze ci radzę.
Gadaj!
Współpracuję z buntownikami.
Skąd wiedziałeś, że cię nie zabiję natychmiast po usłyszeniu hasła?
Gdyby to było takie łatwe.
Nie wiedziałem.
Masz szczęście, stary.
Tylko przestań się obijać.
To ja jestem wtyczką buntowników w Monterze.
Jeśli on będzie tak cały czas,
Kiedy nastąpi atak buntowników?
To zależy od tego, co mi powiesz.
to nigdy do niczego nie dojdziemy.
Dlaczego ja?
Widziałem wielu ludzi, żadnemu jednak nie powierzyłbym przywództwa rewolucji.
Lepiej się nie wtrącaj.
Ty posiadasz wszystkie potrzebne cechy. Niestety, pracujesz dla drugiej strony.
Pomyśl o tym.
Co muszę zrobić, abyś wyzwolił wraz ze mną Monterę?
Jestem opiekunem magazynu i nie wchodzę do zamku.
Jasne, czemu nie?
Gdyby udało ci się całkowicie zinfiltrować orkowe pozycje, moglibyśmy wrócić do tego tematu.
Hmm, może lepiej nie zwalaj tego na innych.
Wdawaj się w ich łaski, zdobywaj ich zaufanie, dopóki nie dopuszczą cię do Wareka, orkowego przywódcy.
Tylko przestań się obijać.
Szanse na zwycięstwo w walce o Monterę zyskamy dopiero wtedy, gdy będziemy mieć dostęp do ich wodza.
Lepiej się nie wtrącaj.
Rozumiem.
Ciebie to nie obchodzi.
Powiedz mi coś więcej o Okarze.
Okara to główny obóz buntowników w krainach centralnych.
Gdyby to było takie łatwe.
Koniecznie muszę się skontaktować z Rolandem, przywódcą Okary.
Jeśli on będzie tak cały czas, to nigdy do niczego nie dojdziemy.
Niestety nie mogę się stąd ruszyć, ale ty możesz. Zaniesiesz Rolandowi wiadomość?
No, dawaj.
Dobrze ci radzę.
Zaniosę ją do Okary.
Dobrze, oto ona. Tylko nie daj się z nią złapać, dobra?
Wiesz sobie? Pomyśl o tym. Jasne, czemu nie?
Nie wierzę.
Tylko przestań się obijać. Lepiej się nie wtrącaj.
To się nie może powtórzyć.
Dobrze ci radzę. Gdyby to było takie łatwe.
Co do najemników.
Myślę o tym.
Inaczej być nie mogło.
Ciebie to nie obchodzi. Tylko przestań się obijać. Lepiej się nie wtrącaj.
Doprowadzę to do końca.
Może lepiej nie zwalaj tego na innych.
Odłóż broń! Jesteś mądrzejszy niż się zdaje.
Mam wiadomość od Sanforda, opiekuna magazynu w Monterze.
Czas najwyższy na jego raport. Dobra robota. Potrzeba nam więcej takich jak ty.
Lepiej się nie wtrącaj.
Naprawdę myślisz, że...
Dobrze ci radzę.
Cóż, no to mamy problem.
Przestań się obijać.
Zostaw mnie w spokoju!
Jasne, czemu nie?
Jasne. Mimo wszystko tak nie może być.
Ale nadal mi się to nie podoba.
Może lepiej nie zwalaj tego na innych.
Jak ma być, tak będzie.
Jakbyśmy nie mieli dość problemów.
Ciebie to nie obchodzi.
Jasne, mimo wszystko tak nie może być.
To się źle skończy.
Cudowny, ciepły ogień.
Na pewno masz coś lepszego do roboty.